Komunikacja alternatywna dla placówki takiej jak nasz Uniwerek to przede wszystkim szansa na to, żeby zrozumieć dziecko, żeby nawiązać z nim relację i wspomóc go w rozwoju w takim zakresie, jakiego potrzebuje.
Czym jest dla mnie AAC? AAC to akceptacja. Akceptacja założenia, że każdy z nas ma prawo do porozumiewania się. To też swojego rodzaju droga, droga do pokazania dzieciakom, z którymi pracuję, że mają umiejętności i możliwość do powiedzenia, <laughs> czy chcą czegoś jeszcze, czy chcą skończyć. Do zadawania pytań i do uzyskiwania na nie odpowiedzi. Nie bój.
W AAC zakochałam się, <laughs> można powiedzieć, od pierwszego wejrzenia. Szukanie sposobów, podążanie za zasobami, rozwijanie umiejętności komunikacyjnych to moja pasja. Uwielbiam patrzeć na proces wprowadzania i rozszerzania indywidualnych systemów komunikacyjnych. Cieszę się, że mogę w tym uczestniczyć, podziwiać pierwsze kroki, motywować do bycia aktywnym, budować poczucie sprawstwa i zrozumienia, odpowiadać na potrzeby i wysłuchać tego, co mają mi do powiedzenia.
Alternatywne i wspomagające metody komunikacji jest to narzędzie, które dajemy osobom, u których występują zaburzenia w obszarach mowy, komunikacji, które pomagają im wyrażać swoje potrzeby, uczucia, nawiązywać relacje, komunikować się z otoczeniem, co byłoby dużo trudniejsze, a czasem niemożliwe bez tego narzędzia.
Każdy z nas był w sytuacji, kiedy nie mógł czegoś powiedzieć, nie mógł wyrazić własnej opinii i był to zapewne moment bardzo frustrujący. Dobrze, że tylko moment, a osoby niemówiące w takiej sytuacji są na co dzień. Komunikacja alternatywna i wspomagająca daje im przestrzeń do tego, by wreszcie móc wyrażać siebie, swoje potrzeby, a także jest szansą na pełniejszą edukację i rozwój. Okazuje się zatem, że milczenie wcale nie jest złotem.
Komunikacja alternatywna jest po pierwsze dla mnie codzienną, ciężką pracą, byciem uważnym i otwartym, ale też przełamywanie własnych przyzwyczajeń na rzecz dobra dziecka i jego potrzeb.
Jako terapeuta integracji sensorycznej dzieci z deficytami rozwojowymi nie wyobrażam sobie swojej pracy bez komunikacji alternatywnej. Pomaga nie tylko nawiązać więź i relacje z dzieckiem, ale również poznać jego potrzeby sensoryczne. AAC usprawnia nie tylko proces terapeutyczny, ale również diagnostyczny. Pozwala naszym podopiecznym brać aktywny udział w zajęciach i decydować o ich przebiegu. A nie ma nic ważniejszego niż samodzielność.
Dzień dobry, misiu. Witam, witam bardzo serdecznie. Chciałam panu zadać takie pytanie. Czym dla pana jest AAC? Chcesz książkę do komunikacji? Dobra. Proszę, zaczynamy. Pierwsza. Druga. Nie. Trzecia. Nie. Czwarta. Tak. Tablica tematyczna. Matematyka. Tablica literowa. Tak. Dobra, lecimy do tablicy literowej. Słucham pana. Pierwsza kolumna. A? Tak, A! Druga litera. Pierwsza kolumna? A? Tak! Trzecia litera. Pierwsza kolumna? Tak! C! A, A, C. Super, ty mówisz mi o A, A, C. Co dalej, misiu? Pierwsza kolumna. Druga kolumna. Tak, czynności. Okej, czynności. Pierwsza. Druga. Druga. Potrafię. AAC, potrafię. Pierwsza. Druga. Druga. Mówić! AAC potrafi mówić! Super, Michał! Super!
Komunikacja alternatywna jest dla mnie ułatwieniem w codziennym życiu. Bez komunikacji Jasio nie potrafił powiedzieć swoich emocji, czego chce. Od 5 lat, odkąd korzysta z książki do komunikacji, wszystko wiemy, możemy się z nim komunikować i wszyscy wokoło też wiedzą, o co mu chodzi.
Jedną z metod komunikacji Z dziećmi z porażeniem mózgowym, które nie potrafią nic powiedzieć, jest komunikacja alternatywna. Dzieci za pomocą rąk albo wzroku wypowiadają to, czego oczekują. I na przykład Oskarku, chcesz się bawić koralami? Chcesz się bawić koralami? Czy chcesz się napić soczku? Wybierz. Hmm? Co chcesz? Chcesz się bawić, czy chcesz się napić? Chcesz się bawić koralami? Brawo! Bawimy się koralami.
Komunikacja alternatywna jest dla nas bardzo ważną terapią i czynnikiem w życiu naszego dziecka. Dzięki nowym sposobom, książkom do komunikacji wspomagającym porozumiewanie się dziecka z nami, wiemy, czego w danym momencie chce, czego potrzebuje. Zmniejsza to jego frustrację, bezradność. Cieszy się, jeżeli może nam powiedzieć to, o czym chce. Jeżeli czegoś nie ma w zasięgu wzroku, książka jest niestety niezbędna dla Huberta.
Mam na imię Agnieszka, jestem mamą ośmioletniego Bartka. Bartek nie mówi. Na dzień dzisiejszy nikt nie jest w stanie nam powiedzieć, czy będzie kiedykolwiek mówił. Komunikacja alternatywna jest dla nas furtką do tego, żeby się z naszym dzieckiem porozumiewać, żeby mógł nam przekazać, co chce robić, czy w danym momencie chce spać, jeść, czy się bawić, jeśli tak, to czym. Komunikacja alternatywna jest przede wszystkim ważna dla nas, rodziców, i dla samego Bartka.
Komunikacja alternatywna i wspomagająca to sposób porozumiewania się z otoczeniem osób, które nie mówią lub mają z tym kłopot. Nie mogę mówić, ale mam prawo, aby dawano mi wybór. Nie mogę mówić, ale mam prawo, aby ludzie informowali mnie o tym, co się będzie ze mną działo. Komunikacja AAC to również znaki uprzedzające na ciele. Koniec.